Siema, siemanko, z tej strony Puzonik, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Ale z tej strony Gilathiss, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Robloxa tutaj to super.
O, najgorszy człowiek.
<laughs>
<laughs> Jesteśmy dzisiaj w czym, Krystian, bo to jest nasz bardziej klaunie. Jesteśmy w klaunie, widać tutaj takiego pięknego klauna.
Tak, to jest najlepszy clown, to jest najlepszy tryb na Robloxie.
Na sztywno na Robloxie.
Tak?
Krystian powiedział, ja do Krystianka prosiłem go, Krystianek, nagraj ze mną coś. A co chcesz nagrać? Ja mówię, no nie znam się na trybach. A to ho klauna. Ja mówię, co to klaun? A on mówi, a fajne, zobaczysz. Gdzie ty idziesz?
No, takie klauny klaunowate, wiesz co? Bo teraz jest przebudowane to i tego. Ogólnie tu jest coś takiego jak double jump, więc to będzie OP, że tak powiem, ale powiem ci, że jestem w szoku, bo to jak to teraz ładnie wygląda, to przez tyle czasu nie było zrobione, a teraz zrobili i to wygląda pięknie.
Ja nie wiem. Krystianek! Krystianek!
Co?
No ja nie grałem, więc nie wiem, jak było, ale jest pięknie, tak?
Słuchaj, to lobby wyglądało beznadziejnie, a teraz to wygląda pięknie. Aż się boję, jakie będą mapy, bo nie wiem, czy będą te same, ale liczę na to, że będą przebudowane i będą ładniejsze i będą nowsze, tak?
To jest... Krystianek, Krystianek, to jest lobby?
Kup tu sobie z 1000 tych buksów. 1000 buksów sobie kup.
1000 buksów, jak to się Buy now.
Tak, ty kup sobie 1000.
1000 buksów, kupiłem, nie wiem, po co są buksy.
Masz? Masz? Słuchaj, bo to jakby... Zaraz wejdziemy do gry, to ja ci wszystko wytłumaczę, rozumiesz, nie?
Dobra, ty mi wytłumaczysz, ja rozumiem.
I tak dalej. Ale tak, ogólnie pojawia się...
Którą mapę? Którą mapę?
O, teraz na przykład wybieramy mapkę.
Którą według ciebie jest...
Którą byś chciał?
No mi się podoba bardzo...
Dead House jest fajna.
No, tak samo chciałem powiedzieć.
No i proszę bardzo, no, my się rozumiemy, słuchaj.
Być...
No i masz tak, masz tam procenty na zostanie klaunem. W tym przypadku jak wchodzisz do gry, masz 2%.
Mhm.
Po każdej mapie masz oczywiście tych procent więcej, aż w końcu zostajesz klaunem i potem znowu ci się resetuje, tak? O, to jakiś na przykład sad coś tam jest.
Miejmy nadzieję, że będziemy klaunami. O!
I teraz nas przenosi. Słuchaj, jesteśmy na mapce i teraz tak, twoją jedyną umiejętnością jest używanie latarki, aczkolwiek nie polecam. O, wyskoczyło ci, teraz musisz sobie zamknąć, teraz patrz. Na prawo masz sklep, możesz kupić banana peel i dostaniesz banana. I ogólnie co powoduje banan? Wejdź w niego. <laughs> Po prostu siadasz na tyłku.
No to kupiłem. Kupiłem sobie banana i co?
No i ogólnie, chodź, tak, i chodź, i wybierasz sobie na dole.
Lewym, tak?
Możesz kupić jeszcze speed potion albo rifle. Za pomocą rifle możesz od razu zabić klauna. Patrz. Tu się ogólnie robi tak, że idziesz tu, bo tu... A, o, nie wiem, czy się teraz tu spawnuje clown.
Mhm.
Zawsze się tu spawnował clown.
Czyli teraz rzucę tu. Żeby jak coś to...
Dobra, to rzucisz sobie tu, chodź, chodź, idziemy.
I mam spluwę i co?
I teraz tak, jak ruszy się rozgrywka, to tu możesz stać i osoba, która zginęła, może zostać takim strzelcem i on wraca na mapę i dostaje karabin i może zabić. O, przyszedł, przyszedł, uciekaj, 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 uciekaj.
Hmm? A ja nie wiem, gdzie on jest.
On jest gdzieś tam. Na razie musimy sobie stać kulturalnie.
Ale to... Go widać, tak? On wygląda jak klaun.
Tak, go widać, on jest klaunem.
Ale się dygam, stary.
Możesz wskoczyć, no, no, no. I teraz patrz, ja mogę na przykład pójść, tam sobie poszedł kogoś zabić. Możemy tu, a nie, tu jeszcze jest loading, jeszcze nie można, widzisz, jeszcze jest loading.
Mhm.
Ale możesz na przykład tu ustawić jakieś banany czy coś takiego. Możemy pójść zobaczyć, gdzie on ewentualnie jest, tylko pamiętaj, że on potrafi skakać, nie?
No my też.
Tak, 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 ale on tak wysoko potrafi skakać, nie?
O fuck, to taki lepszy człowiek. Ej, czemu ty się ode mnie odbiłeś i skoczyłeś na dach?
On gdzieś tam sobie poszedł. Nie, ja mam po prostu double jumpa, ja skaczę podwójnie.
Czemu ty jesteś takim kozakiem?
To dlatego. Ale możesz też jeszcze wziąć właśnie karabin w początkowym etapie rozgrywki, możesz go zastrzelić. O, właśnie kogoś załatwił.
O fuck, to chodź na dach, chodź na dach do mnie. I co, jak go trafię, to on ginie.
Tak, jak go trafisz, to on ginie, ale możemy mu dać chwilę podziałać.
Jezu, on jest taki brzydki. On jest taki brzydki.
<laughs> Widzisz go?
Naprawdę. Ty widziałem, wszedł do tego budynku, do tego domku, gdzie jest, obok jest loading, tak, tak, tak.
Do domku? O kurde. To ja sobie stanę tak.
Ty, to ja wyjmuję spluwę.
Widzę, jak tam chodzi w środku. Nie no, spokojnie, spokojnie.
Ja nie będę spokojny.
Daj mu się powyżywać chwilę. Niech poszuka tych ludzi. Widzisz, na prawo zobacz. Widzisz, ile jest osób po prostu. Na razie jest luz. Na razie jest spokojnie.
No tak, no widzę, widzę, ale się stresuję, człowieku.
W lobby są trzy osoby. Nie no, nie stresuj się. Spokojnie, spokojnie.
<laughs> Spokojnie, spokojna głowa.
Dasz radę, okej? No, no właśnie, dasz radę, dasz radę. Po prostu musisz się powstrzymać. Możesz tu do mnie przyjść ewentualnie pod drzewko.
Dobra, mordeczko, idę, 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 idę.
Idziesz? Widzisz mnie? Dobra, my zrobimy tutaj tak. Ja rzucę tu banana, jakby wychodził.
<laughs> Rzucę obok.
Się wywali wtedy.
<laughs> Rzuciłem obok banana, żeby były dwa.
Proszę bardzo, to jest piękne. Tak, o, podskoczyłem trochę. O!
O, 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 o.
Niech będzie, patrz.
To my takie kumple jesteśmy, patrz, trzymamy się prawie za rączki.
Teraz? Tak!
O nie.
My jesteśmy kumple. O.
<laughs> Czekaj, to ja też. <laughs> To jest...
<laughs> Można z nami... O!
O kurde.
Przyszedł. On wie, że tu jesteśmy. Uciekaj, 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 ja go odwrócę.
O kurde.
Ale go zastrzeliłeś, co?
<laughs> I co teraz?
<laughs>
Już? Wygraliśmy?
Już wygraliśmy, ale spanikowałeś i w niego strzeliłeś, halo. <laughs>
<laughs> Nie wiedziałem.
Ale go postrzelił, o Jezu.
Przepraszam, klaunie.
Co?
To był klaun z Koszalina. My nie lubimy klaunów z Koszalina.
Działa ogólnie jeszcze kwestia taka, że widzę, że dodali skrzynki. I możesz sobie kupić skrzynkę. Normalna skrzynka kosztuje chyba 300. Nie, 200, tak, 300.
Kupujemy?
Możesz kupić sobie skrzynkę i wylecić coś fajnego na przykład.
Okej, losuję.
Albo nie.
Losu, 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 losu. I co, jak mam? Mam czekać?
I coś dostaniesz.
No, coś się losuje.
Albo zabójca, albo nóż dostaniesz chyba. Co, wylosowałeś coś?
O, nóż dostałem. Nóż. Jak mam go założyć?
O, no to możesz sobie teraz wejść w inventory i tam masz wybór między jednym a drugim.
Inventory. Okej, mam założony chyba. Mam! O!
No i możesz w ten sposób działać.
Ale masz teraz ładny.
Zobacz, jaki mam. Ołówek.
Kurde. Słuchaj, może chodźmy na laboratorium.
O, patrz, no rozumiemy się jak.
Ale znowu widzieliśmy. No, proszę bardzo.
<laughs>
Kurde. Wiesz co, ja sobie też kupię boksa jakiegoś takiego zwykłego.
No kup sobie box.
Kup se boksa, kup se boksa. Kręci się.
Cutie Piggy 2116, to na pewno nie ja.
Cute piggy. O nie, czy mi O nie, nie mówcie mi, że mi wylosowało. Trafił mi się zwykły nóż, taki jak... O Jezus, jak masz normalnie. <laughs> Najgorszy nóż.
Jesteś victimem, co ja? Czy klaunem? Nie, jesteś victimem.
Nie, ja normalnie jestem. Gdzie ty?
O, dobra.
O, siema, siema, siema.
I co, mam znowu kupić banana peel i rifle?
Patrz. Możesz, tak, możesz kupić, patrz. I teraz będziemy zaminowywać cały domek.
Dobra. <laughs> Ale...
Patrz, bo ogólnie tu są jeszcze takie sekrety, jak na przykład tu wejdziesz, nie? To tu jest sekret, patrz, dalej na przykład jak wejdziesz tu.
<gasps>
Nie, poczekaj, to nie tu się szło, to tu się szło.
O, w cholerę, nie wiem.
I tu możesz się wcisnąć do szafy, aczkolwiek widzę, że wszyscy tu się pchają, więc macie banana i idźcie sobie stąd.
Mhm. Dobra, też mi tutaj wrzucę banana.
<laughs> No i tu jeszcze gdzieś było przejście.
<laughs>
O, jeszcze tu można było przechodzić tędy.
Siup.
Nie?
Clown, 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 clown. Za 4 sekundy.
Spoko, spoko.
Chodź tu do lasu. Chodź do lasu.
<laughs> Nie widział mnie chyba. <laughs> Poszedł do domku.
A on nas widzi przez ściany jakoś?
Wchodzi do domku, poszedł. Przez ściany nie, ale...
O, siema. <laughs> Ja jestem na górze.
Co, zabił cię?
Nie, jestem na górze.
A, dobra, luźno, luźno.
Tutaj. Ja jestem wyczajony na niego, czekam.
Luźno, luźno. Chowaj się, chowaj się. Ja tu podkładam banany na dole.
<laughs> Ty, czekaj, ja też. Czekaj, on nas widzi? Nie, on nas nie widzi. Hops.
Nie, tu go nie ma.
<laughs> Uważaj na moje banany.
<laughs> Tu możesz potem ogólnie wejść na dach, nie? Potem możesz się wcisnąć.
Jak? <gasps> Nice.
Normalnie.
Dobra, to stoimy na dachu. A ja się boję, że on zaraz z drugiej strony wyjdzie nas zje.
To... On gdzieś tu jest. On gdzieś tu skacze, wiesz?
Mhm. Ale na zewnątrz czy w domku myślisz jest?
Na zewnątrz jest, biegnie tu w tą stronę.
O, fuck, rzuciłem mu banana na dół.
<laughs> Nie rzucaj mu banana na dół. Jaka to jest strategia?
<laughs> Ty, o, chowaj się.
O, skacze tam, skacze tam, skacze tam. Chowamy się na dachu, dawaj.
U mnie się on naguje jak jakiś głupek. Ja go mogę zestrzelić, ale dam mu jeszcze chwilę pożyć.
Dobra. A tylko chwilę, okej?
Mhm. <laughs> Dużo tych bananów.
<laughs>
Ty stary, wskoczyć nie mogę.
Żeby nie No jak?
O, o.
No po tym... A po tym się nie da. Po tym się... Musisz po tamtym.
O, o. <laughs> To będzie śmiesznie jak mnie.
Po tamtym, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, jak coś to... O, tutaj ktoś...
<laughs> Ci się tu wywalają te banany. <laughs> Ja rzucam kolejnego.
O!
O! Klaun! O nie! Umarłeś! Co? Co? <laughs> Klaun ci załatwił, halo!
Stary, jak się przestraszyłem tego klauna. Najgorszy klaun na świecie. Krystian, wygraj to dla mnie. Kupię sobie jeszcze jedną skrzynkę, może mi się coś ładniejszego trafi.
Dobra.
Kup. Dajcie mi coś fajniejszego, jakąś kosę. O, kosa. <laughs> Ale taka czerwona.
Nie, pencil ładniejszy. Jeżeli czas się skończy, to on przegrywa, jeżeli nie zabije wszystkich.
Tak. Jeśli czas się skończy, to on przegrywa. Ja nie mam karabinu, bym go zastrzelił, ale nie mam go. Jakby postaram się go posiąść w kolejnej rundzie, ale na chwilę obecną nie widziałem opcji. Dobra. Gdzie on jest?
Nie mam pojęcia. Jestem w lobby. Jeszcze jedna mapka. Ja muszę zabić klauna karabinem raz jeszcze. Nie odpuszczę żadnemu złemu klaunowi.
<laughs> Możesz ewentualnie zostać klaunem.
O kurde, to by było śmieszne, co? <laughs> No to bym cię wtedy ganiał.
No, możesz zostać.
<laughs>
No, trudno. Ja bym wziął karabin.
Nie zrobiłbyś mi tego nigdy, Krystianku. O Boże.
Nie, nie zrobimy ci tego, myślisz?
Nie zrobiłbyś mi tego. Ja coś czuję, że ty będziesz klaunem.
Chodź, spróbuję wyjść za mapę. Ja będę...
Nie, nie da rady.
Nie, ja nie będę klaunem, ja nie jestem klaunowaty. Nie da się wyjść za mapę, kiedyś się dało. O nie! I co teraz? Halo.
Najgorzej, Krystian.
Puzonik.
<laughs> Boże, widzę, tam jesteś tak wysoko.
Halo.
Siemano, panie Krystiano.
Siemanko, witam serdecznie. <laughs>
<laughs> Dobra, lecimy, lecimy.
No cześć.
3, 2, 1 i kto będzie klaunem?
Jak chcesz, to na środku masz przycisk do zostania klaunem. Tam płacisz chyba 10 robuxów. Szybko, dodawaj sobie. Plus 10, no. Plus 10.
Plus 10.
Plus... I najwięcej razy ile dasz radę.
Kup.
Możesz kilka.
No, dodaję. Buy now. No, nie mogę, no 30 chyba.
Ile miałeś?
Już.
No to musisz zostać klaunem, no. Nie ma innej. O, farma. Uwaga, uwaga.
Yeah!
Jest! Ysi, ysi.
<laughs> Dobra, dzieciaczki. Okej, dobra. <gasps> Ja się nie zespiłem tam, gdzie myślałeś.
Gdzie pan jest? A ja wiem, gdzie ty się zrespisz, tam na górze. <laughs> Ale ich tam powycina. O, już jednego, już drugiego.
<laughs> Dobra, to jest, ja cię widzę tutaj, ale ja cię nie ruszam.
Ja ci będę pomagał na razie. Możesz zejść na dół do shop. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Cheatujmy. Ej! O Jezu, jak się wywaliłem.
No, <laughs> się da wpaść. Do szopy idź, do szopy idź, do szopy idź.
Czekaj, chcę siano sprawdzić jeszcze? A, nie ma. Do szopy, mówisz?
Idź do szopki, idź do szopki.
<laughs> Dobra, oszukujemy.
Tak, w szopie jest tyle osób.
Czekaj, bo oni myślą, że... Siema!
<laughs>
<laughs> Oni myśleli, że ja wejdę dołem. Oni tutaj są, tak? O Boże, jakie to są...
Tak.
<laughs> A jesteśmy...
Oni się pochowali tam w tych sianach, musisz poszukać ich.
A rzeczywiście tutaj w siano można wchodzić?
No.
O, mam.
Co byś sobie nie myślał, nie?
<laughs> Jesteśmy najgorszymi oszustami, Krystian. Oszuści.
To ty. Ja nie robię nic złego.
A, no w sumie tak. A ty tylko sobie stoisz grzecznie, tak?
Ja tylko sobie grzecznie stoję, tak.
O, jest. Jest, mam jakąś dziewczynkę.
Ja jestem...
Siemano.
<laughs> Jest mała dziewczynka, co?
<laughs> Ej, dobra, kto jeszcze został? Ty i dwójka jeszcze, jakaś dwójka, dobra.
Jak kogoś zobaczysz, to mi szybko mów.
Tak?
Wygram to klaunem. Będę najlepszym klaunem w historii klaunów.
Właśnie nie wiem, gdzie są pozostałe osoby. Staram się znaleźć. No cześć, witam cię.
No cześć, witam cię serdecznie.
Nie doskoczysz tu niestety.
Nie da się tu wskoczyć? Czy da się?
No nie.
A, no to <laughs> najgorzej.
<laughs> W sensie możesz próbować co najwyżej, nie? Jakby to jest chyba jedyna twoja opcja. A myślisz, że po drzewie, no i co? Myślisz, że o kurde, doskoczył.
<laughs> Nie, nie zabiję cię. Powiedz mi, gdzie jest reszta.
Nie.
<laughs> No powiedz mi, gdzie są twoi koledzy.
Nie, nie wiem, gdzie jest reszta. Ja uciekłem.
Kurde. Ale naprawdę ich nie ma, to jest aż dziwne. O, mam jakiegoś tutaj głuptasa.
Gdzieś są?
Próbuję uciec do kurnika. Co ty myślisz, że ja kurnika nie widziałem nigdy?
<laughs>
Wiem, że tu będziesz. Jeszcze jest ty i jakaś Lili. Ja nie wiem, gdzie może być Lili. Lili. <laughs>
Też nie wiem, gdzie jest Lili.
No gdzie jest Lili?
Szczerze mówiąc. Nie wiem.
Lili, chodź tu. Jestem klaunem najgorszym.
Musisz poszukać Lili.
Jestem najgorszym klaunem, chodź tu.
Gdzie jesteś, Lili?
No nie, nie wygram.
Najlepszym klaunem.
Naprawdę nie wygram?
Czemu nie wygrasz?
No bo 20 sekund zostało. A ja Lili nie mogę znaleźć.
No i co?
<gasps> Mam cię, Lili. Oddaj mi.
Teraz musisz tylko znaleźć mnie.
<laughs> Nie, chodź tu. Krystian. I czemu jakiś typ dołączył nagle? Zobacz. Co za oszust. O nie, ty go zespiłeś. <laughs> A strzelił we mnie i nie trafił.
O! <laughs> Ciężko się z tego strzela, jak ktoś skacze na double jumpie.
<laughs>
<laughs>
Najgorzej, jaki oszust, no nie. Dobra.
No ja go zrespiłem, kurde, no. Co ci za łatwo nie było?
Także co? Także co? Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej Robloxa, koniecznie napiszcie komentarz, jaki inny tryb chcecie i oczywiście łapeczka w górę, no bo... I wejdźcie na kanał Krystianka, chociaż wszyscy są od Krystianka, to Krystian ma drugi kanał technologiczny, prawda, Krystian? I tam testujesz różne rzeczy.
Nie wiem.
Więc tam trzeba wpaść.
Chyba, tak.
I tak. I dziękuję wam za oglądanie i pa pa!
Pa!